Cześć, cześć kochani, w nowym vlogmasie. Ja się witam tak z Wami z rana, taka zajechana <laughs> jeszcze, że tak powiem, pod kocykiem, bo jest trochę chłodno, bo wywietrzyłam sobie właśnie cały salon i pokoje. Mała śpi w sypialni, także tam jeszcze nie wietrzyłam. No i tak wywietrzyłam, że po prostu zmarzłam, jestem pod kocykiem, takim milusieńkim. Także będę dzisiaj coś tam dla Was nagrywać. Jakoś mi idą, mam nadzieję, te vlogmasy, chociaż powiem Wam, że to jest dla mnie wielkie wyzwanie. Codziennie, bo wieczorem już czasami jak montuję, to przysypiam, tak wiecie, konkretnie, także, ale motywuję się, muszę mieć codziennie te vlogmasy, bo tak sobie postanowiłam, że będę je dodawać codziennie, no. Mam nadzieję, że podołam, także zapraszam Was teraz do oglądania. Ci, którzy nie subskrybują mojego kanału, serdecznie zapraszam do subskrybowania. To nam w jakiś sposób tam pomaga w zasięgach. Komentujcie, lajkujcie, jak zawsze. No, ja Wam dziękuję.
No, troszkę się malnęłam, jak ja to mówię, bo jedziemy do miasta. Muszę jechać do Kauflanda, bo muszę kupić małe mleko Kaufland albo DM, coś w tym rodzaju, zależy gdzie będzie, bo czasami nigdzie nie ma. I wtedy jeżdżę i szukam, ale coś jeszcze chciałam wam powiedzieć. Szykuję dla Was jeszcze taki jeden filmik i dlatego potrzebuję też takie urywki danych produktów. Mam nadzieję, że filmik będzie ciekawy, ale chciałabym właśnie, żeby nie miał tylko pogadanki, ale miał właśnie takie wejścia z danymi produktami, bo właśnie o niektórych produktach niemieckich będę rozmawiać, będę nagrywać. No, dlatego też przy okazji sobie coś tam nagram dzisiaj, żebym miała coś żeby Wam właśnie pokazać to. No, ja się zwijam, muszę wziąć właśnie te moje worki, o których Wam mówiłam we wczorajszym vlogu. Z fantami, czyli muszę oddać butelki, bo mam cały worek, no i tam w tym worku zazwyczaj jest jakieś 10 euro, więc muszę oddać, żeby mieć kaucję z powrotem. No i jadę do Kauflanda.
Dobra, jestem pod Kauflandem i jedna z Was mi właśnie napisała, że w Kauflandzie ponoć nie wolno nagrywać, że właśnie ktoś tam nagrywał, tej pani mąż, i dostał zakaz wchodzenia do Kauflanda na 3 miesiące, więc ja zawsze nagrywam, choć pomimo tego, że leci właśnie też muzyka w Kauflandzie, to staram się też tak, wiecie, nie nagrywać. Dzisiaj potrzebuję parę przebitek, więc mam nadzieję, że uda mi się to nagrać. No zobaczymy, czy mi ktoś coś powie. Chociaż odpukać tfu tfu jeszcze mi nigdy nikt nie zwrócił uwagi, a zazwyczaj chodzę z telefonem, rozmawiam, po polsku gadam i w ogóle, więc zobaczymy. I jeszcze wiecie co, tak sobie pomyślałam, ja mam Instagram i on tak naprawdę troszeczkę kuleje, bo ja nie wiem dlaczego, ale ja nie boję się rozmawiać tutaj do Was i nagrywać filmików na YouTube'a, a bardzo się wstydzę robić to na Instagramie i nie wiem dlaczego. Więc dajcie mi znać, czy byście chcieli takich więcej relacji na Instagramie, może troszeczkę jakichś zdjęć z Turcji, bardziej takich zdjęć naszych, jakichś tam relacji może troszeczkę innych. Także dajcie mi znać, czy byście chcieli coś takiego na Instagramie, jeśli mnie tam obserwujecie, bo nie każdy ma Instagrama, nie każdy obserwuje. Mniej też jestem aktywna właśnie na Facebooku, na Judi Turcja, ale Instagram chciałabym właśnie troszeczkę bardziej rozkręcić. Nie jest tam mało osób, bo jest ponad 600 osób, więc to też jest nawet sporo już ludzi obserwujących. Także zastanawiam się właśnie, czy działać tam też troszeczkę. Zobaczymy. Chociaż wszystkie youtuberki tak robią, wiecie, to chyba jestem nieprofesjonalną youtuberką, bo to powinna być taka moja reklama tam, powinnam się reklamować. Wstawiam tam też zdjęcia i w ogóle, ale nie zawsze. I tak się zastanawiam, działać czy nie działać. Dajcie znać.
Też tak macie, że wychodzicie z marketu i nie wiecie, gdzie postawiliście samochód. To jest dobre. Jest tutaj nasza rakieta. Jest. Oj.
Jest co wam powiem, że prezenty chłopaków zostały anulowane na Amazon. Czy my żeśmy to anulowali, bo najpierw pokazało nam, że przyjdą coś po 20 grudnia, a dostaliśmy informację, że przyjdą w ogóle przed Sylwestrem. Więc to tak nie może być, że prezenty przyjdą, a święta już będą, wiecie, już przeminą święta, a prezenty dopiero przyjdą. To tak nie chcemy. No i tak myślimy, co tutaj zrobić. To, co oni wybrali tutaj u nas w Rofu, w tym zabawkowym sklepie nie ma. Więc chyba będziemy musieli jechać do Bamberg, tam jest taki duży, duży sklep z zabawkami i chyba weźmiemy chłopców, no i niech sobie sami wybiorą te prezenty. W Polsce też będą mieli dużo prezentów, dostaną, więc no, zrobimy to w ten sposób. Ekstra im zamówimy jeszcze na Sylwestra jakieś takie niedrogie, może nie, że niedrogie, ale takie, wiecie, no upominki powiedzmy. Jasin zbiera kamienie, więc byśmy mu zamówili różnego rodzaju takie kamienie plus książkę do tego.
Enis też coś sam sobie wybrał, więc no zobaczymy, bo po prostu tragedia. Zawalone są internety, wszystko przychodzi późno. Mam nadzieję, że ta moja spódniczka przyjdzie o czasie. <laughs> Bo co ja założę na Wigilię? Jak pojedziemy w ogóle? Podjechałam pod KiK, idę w ogóle sprawdzić, czy ja tu mogę wejść, bo ostatnio sklepy odzieżówką można wejść, jeśli się <laughs> ma co? Na szczepienie lub szczepienie razem z testem już teraz, o. Chyba nie da rady wejść, trzeba być tak zaszczepiony. No, także mama już weszłaś. Masakra to jest jakaś. O, fajne rzeczy są, chciałam coś kupić jeszcze komuś. I niestety, ni do rydy. Jakie to jest irytujące. Żeby wejść do takiego sklepu, trzeba mieć normalną kamerę. Zobaczcie, ta pani przed chwilą wyszła z tego sklepu, to znaczy, że jest zaszczepiona. Z tego co wiem, to teraz trzeba mieć i szczepienie, i test, no coś z tego rodzaju. Masakra jakaś. Ej, ja nie jestem zaszczepiona, nie mogę wejść do szkoły, nie mogę iść na wywiadówkę do mojego dziecka, nie mogę <laughs> wejść do sklepu z ubraniami. Za niedługo będzie tak, że nie będę mogła robić zakupów w sklepie spożywczym. Ej, no sorry, ale okej, już pomińmy, że ktoś ma te szczepienia, no ale oprócz tego musi się jeszcze testować, to po jaką cholerę to wszystko jest? No, zbulwersowałam się, bo nie mogłam wejść do sklepu, no ale podział jest, no nie oszukujmy się. Przyjechałam pod Action. Mam nadzieję, że tu nie będzie takiej akcji. Znaczy z tego co słyszałam, to Teddy, Action, takie sklepy mają być bez jakichś tam ograniczeń, ale odzieżowe mają być z ograniczeniem, ale właśnie w takich sklepach jest więcej ludzi niż w takich odzieżówkach. Uff. Już pod szkołą, dajcie znać, jak to u Was jest, bo u nas, jak widzicie, jak nie masz dawki, to nigdzie nie wejdziesz. <laughs> Masakra jakaś. Bo po prostu, ja Wam powiem tak, ja tak nie potrzebuję, żeby wejść do jakiegoś sklepu na już. Ja mogę sobie zamówić wszystko online, ale to zmierza ku złemu, bo jest segregacja ludzi, jedni mogą wejść, drudzy nie mogą, a tak nie powinno być. O, skoro te osoby, które mają to, co muszą mieć, dlaczego dalej chodzą w tych maskach? I jeszcze na dodatek teraz muszą mieć wymagany, już teraz chyba, teraz tak, wymagany test jeszcze, jak chcą wejść do restauracji. Oprócz całych dwóch dawek muszą mieć jeszcze testy, także petarda, ludzie, świat zwariował. Także dajcie znać, jak to u Was wygląda w Waszych krajach. Trochę tak się wstydzę, bo się patrzą tu na mnie. Dajcie znać, jak to wygląda w Waszych krajach, jakie u Was są nowe wymogi, że tak powiem. Jeszcze a propos tych dwóch dawek. Dzisiaj w Kauflandzie to było tyle ludzi, były wszystkie kasy otwarte i człowiek na człowieku, a oni zamknęli dla niedawkowanych osób takie sklepy jak H&M, C&A i odzieżówkę. Dzieci mam, nie zgubiłam żadnych. Jeszcze od sąsiadki idzie. <laughs> Na pasy!
Ja po polsku przecież ona nie rozumie. Kom, Alex, kom! No, Jasin jest dzisiaj do 13 i Elif też, także mam tu trójeczkę. Moje czwarte. W domu szybka kawka. Dobrze, że mam takie duże auto. To są właśnie plusy dużego auta. Możesz wziąć dzieci więcej i tak jak właśnie od sąsiadki. Czemu miał iść, jak ja miałam miejsce, od ciotki ta mała tak samo, także zabraliśmy się, a jest tak zimno! Jeszcze chciałam wam tylko coś powiedzieć. Muszę wyłączyć wodę. To nie, że ja mam coś do tych osób, które się zaszczepiły albo które się nie zaszczepiły. Mnie to tam jest obojętne, wiecie. Bo ja sama nie wykluczam, że ja sama się może nie zaszczepię, jeśli do tego będzie dochodziło, że ja nie będę mogła do żadnych sklepów wejść, do wywiadówek i będą naciskać. Ale chodzi mi o to, że to jest taka troszeczkę segregacja, a tak nie powinno być. Powinien być wybór. Albo chcesz, albo nie chcesz. Tak samo jest ze szczepionką na przykład na grypę. Jedni chcą, drudzy nie chcą się zaszczepić na tą szczepionkę. Więc ja sama nie zaprzeczam, że może w przyszłości się nie zaszczepię, jak do tego będzie dochodziło. I nie jestem przeciwko. Tak wiecie, ani jestem, żebyście mnie źle nie zrozumieli, nie jestem przeciwko tym, którzy się szczepią i tym, którzy się nie szczepią. Po prostu jestem neutralna. Każdy robi jak chce. O to mi chodziło. <laughs> Decydujemy za samych siebie, o. Enis odrabia lekcję, tak?
Mhm.
I je niemieckiego. Ja to mówię prycle na to. Jak to się nazywa? Dokładnie?
Brezel.
No, <laughs> słyszeliście? Także ja też to bardzo lubię. Uwielbiam to. I to tak na sucho, albo te takie słone są, co sól jest na nich u góry, nie? Też są bardzo dobre.
Gdzie?
No te są bez soli wam wzięłam. A są takie z solą też. No.
Ale o tym mit solą.
Tak? To ci kupię też. Odrabiaj lekcję, bo dzisiaj jest piątek, a w piątki mogą chłopcy sobie zagrać w swoje gry, nie?
Oje.
No, bo w tygodniu zabronione, nie? Nie ma grania, jest nauka w tygodniu. Bajki możecie oglądać, nie? I się uczyć. A w piątki możecie sobie zagrać w swoje ulubione gry, tak?
Mm.
No.
Aber na tablet, jak nie jest weekend, to możemy tylko na tablet grać.
Jupi, weekend! Nie, też nie możesz na tablecie. Kiedy grałeś na tablet?
Einmal.
Tak, <laughs> kiedy? Mama musi zablokować hasłem nowym. Żebyś nie wchodził. Kochani, ja już będę się w dzisiejszym vlogmasie z wami żegnać. Przemarzłam, jest mi tak zimno, że aż mną trzęsie. Zrobię sobie gorącej herbatki i po prostu mała śpi, położę się pod kocykiem razem z Elifin i będziemy sobie leżeć przykryte takim cieplutkim kocykiem, bo ona też jest śpiąca. W tym tygodniu w ogóle nie spała w przedszkolu, bo jej zaczęłyśmy od tego tygodnia chyba, tak.
Bo jak spała, to w domu później chodziła późno spać. A teraz jak nie śpi w przedszkolu, to w domu chodzi wcześniej spać. No, ale coś mówiła, że spać chce, także może jej się przyśnie. Ja już będę się dzisiaj z wami żegnać, żeby nie robić tych vlogmasów takich długich. Także trzymajcie się, do zobaczenia, <laughs> do usłyszenia, do jutra, pa!